Cześć, witajcie. Jestem po dobie zasiadki na PZW. Udało mi się wybrać na dwie doby na okoliczną wodę. Wczoraj koło godziny 11 sobie dotarłem samochodem na parking. Po zwodowaniu pontonu i wypakowaniu wszystkich niezbędnych rzeczy przeprawiłem się na miejscówkę, na której już łowię od jakiegoś czasu. I co? No, wypakowałem się, wywiozłem wędki, znalazłem miejsca bardzo fajne na łowienie. Tu już znałem je trochę, więc postawiłem tam wędki. Niestety, jak to w ciągu dnia na tej wodzie nie ma brań, więc za namową Wojtka, mojego przyjaciela, zrobiłem rekonesans w miejscu obok. Zestawy są trochę bardziej eksponowane, bardzo ładne, twarde dno, więc tam postawiłem na noc zestawy. No i <clears throat> 23:30. Wydaje mi się, że usnąłem. <laughs> No ale nie wiem do końca, czy to było, czy usnąłem, czy to był półsen, no ale za mniej więcej godzinę odjazd. Ale nie był to taki klasyczny odjazd, tylko branie do brzegu, czyli opad, piknięcie, opad. Wygramoliłem się ze śpiwora. Dobiegłem do wędek i co? Ściągam luz, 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 luz w połowie wody. Jest ryba, jest ryba. No to co? Prawdopodobnie amur, no bo one tak tu biorą i takie mają zachowania. Ściągam, ściągam, dociągnąłem amura do mniej więcej 6-8 metrów ode mnie. Poświeciłem czołówką. Patrzę, piękna torpeda. No i co będzie? Prawdopodobnie nowe PB. Ale w momencie, kiedy ja na niego poświeciłem czołówką, to co? Amur postanowił zacząć walczyć. Nawinął ogonem raz, nawinął ogonem drugi raz i za trzecim razem zestaw wystrzelił z pyska. I tyle. I na tą chwilę 1-0 dla rybek.
A ja przed chwilą wywiozłem zestawy ponownie w to samo miejsce, zasypałem troszeczkę po łyżce, że tak powiem, zanęty w jedno i w drugie miejsce. Czekam, liczę na to, że może w ciągu dnia się uda. Zdarzają się takie przypadki tutaj. A jeśli się nie uda, no to mam nadzieję, że następna noc jednak będzie owocna i przyniesie rybę na macie. Więc trzymajcie kciuki. I co? Do zobaczenia później. Na razie. Dziękuję.
'Cause I don't want nobody change me now. 'Cause I like to be myself. If you're not agree, you can walk away. You can walk away. You can walk away. Something, something in my mind makes me think I ain't nobody perfect. Something, something in my mind makes me think I ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect.
To co, po drugiej nocy jestem. Niestety dzisiejsza noc nie przyniosła nawet brania, więc prawdopodobnie ryby nie ma w tym zakątku, w którym ja siedzę. Wczoraj było ciepło, ładnie świeciło słońce, więc ryba prawdopodobnie przebywa na płytszych częściach akwenu. No cóż, no, popróbowałem różnych taktyk, połowiłem trochę, poprzewoziłem wędki. Nic to nie dało, czyli trzeba czekać, aż woda się ogrzeje w tej okolicy i będzie można normalnie powrócić do połowu ryb w tym miejscu. Pozdrawiam Was. Dzięki.
Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect.